Crystal Palace i angielski futbol idą razem już od ponad stu sześćdziesięciu lat. Nic więc dziwnego, że gdy po raz pierwszy w historii sięgnęli po naprawdę znaczące trofeum, czyli tegoroczny Puchar Anglii, wielu kibiców pomyślało, że temu klubowi po prostu się to należało. Liga Europy, którą zwycięzca Pucharu otrzymuje w pakiecie, to już taka wisienka na torcie całego sezonu. Piękna historia i jej idealne zwieńczenie. Tyle, że na tę imprezę wpadli też nieproszeni goście, czyli właściciel Nottingham Forest i przepisy UEFA. Według niektórych psują zabawę, ale robią to wyjątkowo skutecznie. O co więc chodzi w tym konflikcie? Dlaczego właściciel Forest Evangelos Marinakis uderza w Palace? Co ma do tego właściciel Lyonu? I czy UEFA pozwoli Palace zagrać w Lidze Europy? Zapraszam serdecznie. UEFA ma jasną zasadę. Jeśli jedna osoba ma realny wpływ na dwa kluby, które grają w tych samych europejskich rozgrywkach, to jeden z nich musi się poświęcić. To kwestia uczciwości, przejrzystości i unikania konfliktu interesów. Crystal Palace należy do grupy właścicielskiej Eagle Football, a jej twórcą i głównym inwestorem jest amerykański miliarder John Textor. Ten sam Textor jest też właścicielem Olympique Lyon, czyli klubu, który występuje w lidze francuskiej i również zakwalifikował się do przyszłorocznej Ligi Europy. I teraz zwolennicy przepisów powiedzą, że jest to logiczne. Nie może być dwóch klubów tego samego właściciela, więc wykluczmy jeden i po problemie. Ale nie tak szybko, bo struktury właścicielskie w przypadku Crystal Palace i Lyonu są o wiele bardziej skomplikowane. I właśnie dlatego na ekranie widzicie grafikę, która pokazuje, kto tak naprawdę ma wpływ i ile udziałów oraz w jakiej formie. W praktyce więc Textor nie ma pakietu kontrolnego w Crystal Palace, a jego bezpośrednie udziały nie przekraczają nawet trzydziestu procent, przynajmniej formalnie, bo jak to często bywa, na papierze jedno, a w życiu drugie. Sam Textor, oczywiście zupełnym przypadkiem, w ostatnich dniach udzielał sporo wywiadów, w których przekonywał, że nie ma absolutnie żadnego wpływu na decyzję w Crystal Palace. Ba, jak sam to ujął, jego udziały to najdroższy karnet na świecie. Postawił się oczywiście w roli widza i dodał, że dziś bardziej skupia się na rozwoju Botafogo, czyli brazylijskiego klubu, który również należy do Eagle Football. Palace jego zdaniem działa zupełnie samodzielnie, bez jego woli. No i tu na scenę wkracza Evangelos Marinakis, właściciel Nottingham Forest, który zgłasza do UEFA swoje zaniepokojenie całą sytuacją z Textorem i Palace. I okej, wielu mogło mu przyznać rację, bo jakby nie patrzeć, przepisy są jasne, a UEFA chce tego konfliktu uniknąć. Problem w tym, że Nottingham Forest w ogóle nie grałby z Palace ani Lyonem w Lidze Europy. Ale jeśli UEFA zdecyduje, że jeden z klubów Eagle Football musi zostać wykluczony, to Crystal Palace wypada i wtedy wskakuje Forest w ich miejsce. Więc to zgłoszenie nie jest tylko z troski o dobro futbolu, ale też troszkę z nadzieją na miejsce w wyższych rozgrywkach.
A gra toczy się o naprawdę dużą stawkę, bo kluby pokroju Palace i Forest, co prawda w Lidze Konferencji Europy byłyby wręcz faworytami, to obydwa zarządy tych klubów zauważyły, że Premier League zaczyna ekonomicznie znaczyć w Europie coraz więcej i nawet z ich budżetami nie będą oni na straconej pozycji w Lidze Europy, gdzie jak wszyscy wiemy wpływy są dużo większe, a stawką za zwycięstwo jest historyczny dla tych drużyn awans do Ligi Mistrzów. I chociaż to plany bardzo optymistyczne i droga do ich realizacji bardzo długa, to nikt nie zabrania marzyć i tym właśnie Marinakis się kieruje. A czemu akurat grecki miliarder tak dobrze zna te przepisy? No, bo sam jest właścicielem nie tylko Forest, ale też Olympiakosu i w przypadku awansu Forest do Ligi Mistrzów miałoby podobny problem co Textor. Tyle że i tutaj jest ważna różnica. Marinakis miał lepszych doradców i zareagował wcześniej. UEFA dopuszcza bowiem jedno wyjście z takiej sytuacji i jest to tak zwany blind trust. I już śpieszę z wyjaśnieniem tego pojęcia. To forma funduszu powierniczego, czyli że przekazujesz swoje udziały niezależnemu zarządcy, który działa samodzielnie i nie konsultuje się z tobą w żadnej sprawie. Najprościej na przykładzie, iż posiadasz dwa samochody, ale wprowadzono przepis, że możesz mieć tylko jeden, więc oddajesz kluczyki do drugiego zaufanemu przyjacielowi i mówisz: rób co chcesz, ja się nie wtrącam. I wtedy przepis może uznać, że formalnie nie masz już nad tym kontroli. Oczywiście w praktyce bywa różnie, ale tak czy inaczej tak zrobił Marinakis i UEFA jego Blind Trust zaakceptowała. Nie był on potrzebny, bo jak wiemy Forest do Ligi Mistrzów się nie dostało, ale pokazuje, że prawnie istnieją takie możliwości. No to ktoś zapyta, czemu Textor nie zrobi tego samego. A próbował, ale UEFA odrzuciła jego wniosek, bo po pierwsze zgapił się z terminem i zgłosił po pierwszego marca. Pewnie nie spodziewał się zwycięstwa w pucharze i tego, że będą mieli oni widmo grania w Europie. Ale gdyby chodziło o sam termin, jeszcze dałoby się to obejść, bo UEFA jest dość elastyczna, ale uznali oni, że nie mogą mieć pewności, że nadal nie będzie on miał wpływu pośredniego, na przykład przez osobiste relacje, powiązania finansowe czy wpływy na innych właścicieli, przez to, że jest częścią funduszu. Czyli prawdopodobnie struktura nie spełniała warunku pełnej niezależności. Czyli intencje może były dobre, ale wykonanie zbyt późne i nie dość przekonujące. Textor nie składa jednak broni. Zapowiada, że sprzeda swoje udziały w Crystal Palace podobno za około sto siedemdziesiąt milionów funtów. Ale mimo że chętni się pojawili, do transakcji wciąż nie doszło. Dlaczego? W ostatnich godzinach pojawiły się informacje, że UEFA bierze pod uwagę nową interpretację tego przepisu i może uznać, że pakiet udziałów Textora nie daje mu realnej kontroli nad klubem. A skoro nie ma kontroli, to może jednak nie trzeba ich sprzedawać. Wszystko ma się wyjaśnić do końca czerwca. To wtedy UEFA ma podjąć ostateczną decyzję, czy Crystal Palace zagra w Lidze Europy. I wtedy też poznamy, czy klub zachowa swoje miejsce, czy skorzysta na tym Nottingham Forest.
Może ten fakt ma coś wspólnego, że w UEFA w końcu przejrzeli dokumenty i zauważyli, że zrzucenie Palace do Ligi Konferencji nic nie da, bo tam gra Brøndby, gdzie większościowym udziałowcem jest również udziałowiec Palace David Blitzer, co oznaczałoby de facto, że Palace nie będzie mogło zagrać w żadnym pucharze i wtedy nie tylko Forest skoczy do Ligi Europy, ale w Lidze Konferencji zobaczymy Brighton, a samo Crystal Palace zostanie na lodzie. Czy ta sytuacja jest sprawiedliwa według Was i jak ocenić w tym wszystkim zachowanie Evangelosa Marinakisa? Z jednej strony miał prawo zgłosić niepokój, a drugiej, no UEFA prawdopodobnie i tak tę sprawę by zbadała, więc czy nie wyszedł trochę za szybko przed szereg? Czy właściciel piłkarskiego klubu powinien działać tylko w interesie swojego zespołu, czy może też myśleć o etyce i większym obrazie całej gry? Tę ocenę zostawiam już Wam. A ja dziękuję za Wasz czas, za wysłuchanie, życzę Wam miłego dnia i będę wdzięczny za komentarz, czy Wam się taki materiał podobał.